Z dobrego serca, ale i z miłości do przyrody powstała w Ostrowie Wielkopolskim nowa telewizja internetowa. Głównymi bohaterami ptaki w karmniku. Od kilku dni czujne oko kamery podgląda ich życie, a aparatura podglądająca działa przez całą dobę.
Marcin Okrój z Ostrowa Wielkopolskiego najpierw stworzył telewizję internetową Bociany T V. Teraz, skoro boćki już dawno odleciały do ciepłych krajów, poszedł o krok dalej i przy pomocy kamery H D umożliwił internautom z całego świata podglądanie między innymi sikorek, sójek i wróbli. Ptaki można podpatrywać podczas karmienia. Czasami robi to nawet kot Sylwester, który na szczęście jest jeszcze zbyt mały, aby wdrapać się do karmnika.
Jest to portal, w którym można podglądać, w jaki sposób ptaki i jakie ptaki goszczą w karmniku, co jedzą, jak jedzą, kiedy jedzą i ile jedzą.
Ptaki najbardziej lubią słonecznik i słoninę, dlatego zapasy są regularnie uzupełniane. Karmnik codziennie odwiedzają coraz to nowe gatunki ptaków. Jedzenia jest sporo, to też cała skrzydlata brać żyje w wielkiej zgodzie i nie musi czekać w kolejce.
Najczęstszymi gośćmi w karmniku to są sikorki, również przylatują wróble, przylatują dzięcioły, a także częstym gościem jest sójka zwyczajna.
Jakość przekazu, który internauci oglądają na swoich komputerach, jest bardzo dobra, a to za sprawą kamery H D, a to prawdziwa rzadkość przy tego typu przedsięwzięciach.
Do przesyłu sygnału został wykorzystywany, wykorzystany najnowocześniejszy sprzęt streamingowy umożliwiający wysyłanie sygnału w sieć w jakości Full H D.
Karmnik T V przyciąga coraz więcej internautów. Joanna Janiak, kiedy w pracy szef nie widzi, często podgląda to, co dzieje się w ptasim świecie.
Z racji tego, żeby się w miarę troszeczkę odprężyć, zrelaksować, wchodzę na stronę Karmnik T V. Tak szczerze powiem, że wolę więcej czatować niż pracować.
Co do czatu, ten zaczyna się mocno rozrastać.
Forum Karmnik T V powstało po to, by ludzie mogli rozwijać swoje ornitologiczne pasje, by mogli wymieniać się doświadczeniami i by ta strona mogła funkcjonować tak, jak ludzie tego oczekują.
Ptasia stołówka z Ostrowa zyskała już globalną sławę. Zaglądają do niej internauci między innymi z Rosji, Francji czy Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
No ciekawe, co na to bociany spod poznańskich chyb, które także